Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai.
Siemaneczko, z tej strony Safek Metin. Witam was w pierwszym odcinku z serwera Fallence. Jest to nowy serwer. No i gramy sobie, będziemy grać sobie Ninja Dagger. Na start, o, widzicie, mi tu tak ucina. Na start otrzymuję takie itemki. Plus 9 wszystko, Bengala, Tygrysa, 200, 100 obrony. Tu taka skrzynka, co się otworzyła, właśnie to się sztylet, taki łuk, nie? To poczekajcie, ja chwilę ze dwóch ogarnę ten ekran. Dobrze, tak więc jesteśmy z powrotem, no ogarnąłem, już mnie nie ucina. No to będziemy wsiadać na Bengala, jak zbić. Mam misję, żeby zabić 25 dzikich psów. To lecimy. Bijemy, bijemy. O, tu na dole nawet pokazuję, że zabiłem 9, 10, 11. Wow, spoko. Tu widzę, że sztabki nie dropią chyba. Ile kasy? No to z ziemi opłaca się zbierać. Jak widać. No i zbieramy znowu. Trzeba tą misję dokończyć. To od kapitana misję już przed odcinkiem sobie wziąłem. <laughs> Dobrze, zabiłem już ile? 25, dobrze. Gratulacje. Udaj się do kapitana. Dobrze, to my pobiegniemy do kapitana szybko. Mamy czwarty level, wiecie, to może dobijemy od razu sobie wezmę skilla. Czekajcie, nie będę mógł su. Taki spocik mały wezmę. Dobra. Bijemy, bijemy. Dobra, jest już szósty nawet. Lecimy. Tu kasa może i nawet w porządku tak dropi. 2 punkty w zręczność, 1 wit. Dobrze. To jeśli się nie mylę, to jest chyba... O, jaki lak. O, patrzcie, jestem na H1. Jeszcze nikt nie gra. W ogóle to jest nowy serwer. Serwer medium chyba, jeśli się nie mylę, no. Szkatułka upadłych Young i Exp. Dostałem 1 KK Young.
Expa, nie wiem ile. Mało chyba. Dobrze. Nie wiem, co to otworzyć, czy nie? Dobra, czekajcie, wezmę tak, tak, tak. Dobra. Tajemnicza szkatułka pochodząca sprzed 17 wieków zawiera w sobie kilka cennych przedmiotów, ale została zapieczętowana magicznym zaklęciem. Zamek wygląda na zepsuty, więc nie będzie problemu z otwarciem jej. Otwieramy. 5 niebieskich ros. Wartość ataku, dobra. Przyda się na pewno. Ja nie popatrzyłem, co ogólnie w sklepikach jest, ale polecę tam dalej. Polecę tam dalej i zobaczę, jak się będzie dalej expić i potem sklepiki pogarniam, czy są jakieś tam, ile, jakieś pelerynki, nie wiem, czy zmianki, dodania, jak tam stoją. Szkata upadłych. To chyba ta sama, co dostałem, tak? Już nawet nie pamiętam. Czekajcie. No tak, otwieramy. O, Young. Dostałem 1,5 kk. Okej, może być. Dobra. W zasadzkę raczej. Oj, szkata upadłych. O, nawet nieźle dropią. Zielona rosa, odporność na magię. Dobra, roski się przydają. Wiecie, bym może na lepszego jakiegoś spota. Może tutaj coś nie. Oj, przepraszam za lagi. Kurczę, dobra. Może zejdziemy z tego Bengala. Nałożymy sztyleciki. A dobra, nie zdążyłem. Uuu, ja tu wysiadam. Dobra. No, muszę jednak z Bengalem. Łatwiej będzie. I tak mi sporo biło. Kurczę. No, na Bengalu oczywiście łatwiej. 100 obrony mi daje jednak. Dobra, damy w to. Lecimy, lecimy z expem.
O, wirujący sztylet więcej bije niż zasadzka na tym poziomie. O Boże. Dobra, trudno. No to czy jeszcze idziemy ekspić, nie? Może teraz w sztyleta będę dał, no trochę zwaliłem, że tak powiem. Niepotrzebnie dałem w sztyleta. Znaczy w zasadzkę, o tak. Jakoś niechcący. No i leżę. Kurde, kurde. Dobra, nie, nie będę leżał. Level, level. Szybko! No nie wierzę. I patrzcie, <laughs> dopiero 10. level biłem. O, czy to jest ten twoich punktów osiągnięć? Mogę je wymienić u wielkiego łowcy. No kurde, dopiero biłem level jak padłem, serio. O Jezu. Trzeba będzie jakieś tam guziki, FMS-a oczywiście, no to jeszcze się ogarnie. Jakoś dawno nie grałem ninją, a fajny jest ninja. Szkata. Inteligencja, waga smoków. Zwiększona ilość punktów na ekip. Dobra, przyda się już. Dobra, damy. Oto, o. Tak, i teraz sztylet. Czekajcie. No to mało bije. Czekajcie, zobaczę, ile z zasadzki pójdzie. Bam. Słabo. A z ile z wirka? No, więcej. Wiecie co? Spotkamy się chyba za chwilę w mieście, bo ja chcę tam ogarniać, obczaić o co tam, jak tam jest w mieście, dobrze? To ze dwóch. Dobrze, tak więc jesteśmy w 1. Ja sobie tutaj sklep z dodatkami. A, to takie coś. Okej. Teraz sobie mówię, otwórz sklep. I tak o. To jest... Tanie są rzeczy. Perły droższe już. Ebonitowa. No właśnie, kupię sobie te ebonki, nie? To jest, one są na 3-3. To brązę też kupię. I naszyjnik.
Sobutki, nie, kupimy takie może, nie? Ogólnie sobie wybonujemy. To tyle wystarczy. Tylko tych trzeba naspamić. No to samo wyjdzie 200 zmianek. Spamimy, żeby było. I polecimy, kupimy jakieś zbrojki. Będziemy bonować, tak? Dombelą. To by się przydało. I może ta tarcza, bo już... Albo i ta, wybonujemy to wszystko. Czekaj, na ninja, na 3-4, na 4-8, na 6-1, tak? To ja sobie na 3-4 i na 4-8 wybonuję. No i handlarz. Plus 7, a to jest... Też wszystko plus 7. Kurczę. No tu się pobonuje. No dobrze, to ja sobie pobonuję, tak więc ZW. Dobrze, tak więc jesteśmy z powrotem. Ja sobie tu poogarniałem już takie EQ, wiecie. Tu takie na HP, takie proste, zrobiłem to już nie będę pokazywał. Tutaj sobie powbijam takie okadeki i na HP, no nie. Tutaj też na HP. To będę oczywiście nosił na później. To takie pod PvP zrobiłem koziki. To FMS pod Expa. To takie prowizoryczna tarcza na 2.1, bo będę ją na 4.1 później taką. No, takie ebonki. Naszyjnik ebonitowy, takie budki, takie ebonki kolczyki, takie ebonki brąza i taka maska kolcza, nie? Na orki takie na bono, nie? Porobiłem. No tak więc może tutaj już będziemy ekspić, czy mam 11 KHP, nie? To może później na bo polecimy. Czekajcie chwilę, cięcie, muszę coś zobaczyć. Tak więc jesteśmy już z powrotem. I wbijamy level. Bam, bam, bam. Szkoda, że tu w ogóle nie ma takiej rzeczy jak taki pierścień do teleportacji. To jest serwer medium, a w ogóle nie ma takiego czegoś. Może jeszcze dodadzą. O, otrułem nawet, to mam chyba na trucie? Nie, gdzieś powinien mieć na trucie, dobra. Mamy 13 level.
Dobrze. Nie wiem, do M2 na razie nie, może będziemy tutaj lecieć, nie? Tak chwilowo. No na razie takie, wiecie, to są nudy. Jeszcze w ogóle też mało osób gra. Dopiero niedawno start serwera był, no to wiecie, jeszcze nie wszyscy wchodzili. Oczywiście link do serwera w opisie będzie. No kurczę, my będziemy tu bić, bić, bić. Czekajcie. A, wyrzuciłem nożyki, no trudno. Dobrze, zbieramy następnego. Znowu mi zminimalizowało. Nie wiem, czy to było widać. Oby nie. Dobra, to zbieramy tutaj spota. Będzie ciężej wbić na M, bo już tu dałem 6. Ale kupiłem może takie, że zresetowanie. No nie, i będziemy expić wtedy lepiej, że to sobie dodam. No jednak to jest o wiele lepsze. Dobra. Wiecie co, już mamy 15 level, więc myślę, że będziemy kończyć. Tak więc, jeżeli się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję. No to cześć, do następnego odcinka. Hej!